Zaraz go znajdziemy. Emerginold. Emerginold. Emerginold.
Energinold.
Emerginold.
Energy Note.
Ginold.
Gnot.
Kurwa. Ginold. Kurwa, wyślijcie mi linka do jego live'a, bo kurwa mnie chuj zastrzeli. Ginold.
Gnot.
Kurwa. Czekaj, wchodzę na Discorda, bo mnie to wkurwia. Guzo, wejdź na Discorda! Powtarzam, Guzo!
Dzinold nie ma live'a.
Nie ma live'a?
Nie ma.
A skąd wiesz?
No bo widziałem. A wiem, że chciałeś się o to zapytać, bo widziałem na live'ie, że wszedłeś na Discorda.
No halo, mordo.
No nie ma Dzinold live'a.
Nie ma, to bo...
To raczej jakiś typ się podszył.
W donate się podszył.
Możliwe. Są takie szanse, wiesz?
No dobra.